Gdzie no mały? Siadaj dupę.
Macie przyjebane.
A żebyś wiedział, że mamy. Bo nie możemy nigdzie zboża sprzedać. Przez takich jak ty rolnicy wpadają w długi i bankrutują.
W dupie ich mam.
A to nieładnie. Teger. Tarcza diamentowa. Do szybkiego cięcia kamienia, granitu, płytki ceramicznej, gresu i nieuczciwych polityków.
Myślisz, że mnie przestraszysz? A jak tym głupim rolnikom nie pasuje, to niech wpieprzają po 10 bochenków chleba dziennie, to może przerobią to, co chcieli sprzedać.
Świetny pomysł. Polityk zawsze potrafi rozwiązać problem, który sam stworzył. Chłopaki, przynieście trochę pieczywa panu senatorowi. O. Teraz pan senator zeżre cały ten chleb i pomoże rolnikom.
Sami to żryjcie.
Mydło.
Wy wszyscy już jesteście martwi.
Żryj! Bardzo ładnie. Przypilnujcie, żeby zjadł to wszystko, ja idę zadzwonić.
Tak jest, szefie.
No żryj!
Panowie, litości.
Za mamusię. Za kurde tatusia.
Już nie mogę, brzuch mnie boli.
Musisz wszystko zeżreć.
Ja nie wiedziałem, że ty taki łasuch jesteś. W takim tempie to ty wpierdolisz całą przyczepę zboża w tydzień.
Muszę do kibla.
Gadaj wszystko, co wiesz o tym zbożu, albo zaraz idziemy do sąsiada, który ma problem ze sprzedażą mleka.
Dobra, powiem. Tylko już mnie katujcie.
Zgłosił się do mnie taki przedsiębiorca z Ukrainy, że jest dobry biznes do zrobienia, że ma ogromną ilość zboża technicznego i nie ma co z tym zrobić. Ja miałem tylko załatwić papiery i miejsce składowania, a potem sprzedawaliśmy to jako zboże spożywcze dla największych koncernów. Pchaliśmy też sporo do Afryki i na Bałkany.